Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Paczki Chema. Taka sytuacja, jest to odcinek 6 drugiego sezonu. Przechodzimy od razu bez gadania do kolejnych spotkań. Jak zwykle zapraszam was do GameGoldTrader, link na dole. No i pierwszym naszym przeciwnikiem na dziś jest ŁKS Łomża, który nie ma zbyt dobrego składu. Powiedziałbym, że skład jest nawet straszny, nawet bardzo słaby. No i ciężko tutaj mu będzie wygrać. No i zobaczymy, jak to pójdzie ten mecz. Pamiętamy przecież, że z każdym takim troszeczkę słabszym, nie na full zgrania teamem wygrywałem bez problemu. No i co, trzecia minuta, no i Anderson podaje tutaj do Johnsona. Johnson jest przed bramką, strzela lewą nogą w prawy róg bramki i w czwartej minucie jest 1-0 i trzecia minuta, 36 sekunda, przeciwnik wychodzi, <laughs> więc bardzo szybko, chyba najszybciej zarobione paczki dwie, jakie udało mi się do tej pory zdobyć. No i przechodzimy do pierwszej paczki. Pierwsza paczka, sprawdźmy, co jest w niej ciekawego. W pierwszej paczce jest Romao, nic ciekawego, totalnie nic. Zawodnik tutaj jeszcze z QPR, który kompletnie mi nigdzie nie pasuje. Zawodnik Marsylii też nie za bardzo. No i przechodzimy do drugiej paczki. Druga paczka, co będzie w drugiej? Też zastanawiam się. No i sprawdźmy. No i tutaj mamy Revera, ale zobaczcie, dwa duplikaty kart, no to jest coś, jak można dwa duplikaty trafić naraz, to nie wiem. No i przechodzimy do kolejnego spotkania. A co szykuje dla nas kolejne spotkanie? Szykuje dla nas bardzo dobry skład z Ligi Portugalskiej. Tutaj mamy jeszcze Informa. No i co? Początek drugiej połowy, bo dopiero wtedy zaczęły padać bramki. Martinez z główki w 49 sekundzie pakuje piłkę do bramki i mamy 1-0. 53 minuta. Chamberlain podaje do Lukaku. No w końcu Lukaku tutaj się ładnie znalazł. Szuka miejsca, strzela na raz, piłka nie wpada do bramki. Strzela na drugi raz, piłka nie wpada do bramki. No i w końcu Griezmann strzela na 1-1. 68 minuta, podanie na skrzydło. No tutaj mój Everton nie potrafi dogonić Martineza. Martinez strzela i bramkarz broni. Nie wiem, jak mój bramkarz to wybronił. Cud nad cudami. No ale za dużo się nie cieszyłem z tego, że wybronił ten strzał. Z tego względu, że Martinez drugi raz pakuje piłkę z główki do siatki. 82 minuta, końcówka spotkania. Lukaku przyjmuje piłkę, podaje do Griezmanna. Griezmann strzela, bramkarz broni. Mamy sam na sami. Kurwa, jak tego nie trafiłem, nie wiem. Ja pierdolę, co to ma być. Sorry za przekleństwo, pewnie wasi rodzice teraz, <gasps> Jezu, oni słuchają tak tego, nie, nie, spokojnie, już więcej nie, no ale nie wiem, jak tego nie trafiłem, przegrałem spotkanie 2-1, oczywiście jak zwykle, no statystyki po mojej stronie, ale statystyki nie grają. Przechodzimy do kolejnego spotkania, Pavia Beast, kolejny skład taki, z którym przykro by było nie wygrać, no jak widzicie, ładnie tutaj rozklepuje akcję już na początku spotkania, Lukaku w 8 minucie strzela i mamy 1-0 dla nas. Kolejna akcja, tutaj Skupter między nogami, on zrobił skupter Temu obrońcy, jeszcze go sfaulował i mamy rzut karny na początku tego spotkania w 16 minucie 2-0. Alex jak zwykle wykorzystuje rzut karny, 18 minuta, Lukaku, Anderson, Alex ładnie wymieniają się piłką, Alex lobuj, lobuj, okej, nie lobuj, strzelaj. No i mamy 3-0 w 18 minucie, więc bardzo szybko. 29 minuta, Robbie Keane, Robbie Keane. No i co? Dlaczego on ma Robbie Keane'a, skoro został mi wylosowany totalnie inny skład? Nie wiem, chyba zły skład pokazałem wam. Ten koleś miał skład z Irlandii, cały irlandzki skład, więc to nie był ten skład, który wam pokazałem. Nie wiem, jak to wyszło, no ale tutaj Johnson bawi się z przeciwnikiem, no i strzela na 4-1. Jedna z ostatnich akcji, 59 minuta, strzał. No i wygrywamy 5-1 w 51 minucie. W tym momencie przeciwnik przestał grać, więc zaliczyłem to jako rage quit. Zresztą będziecie mogli to widzieć po posiadaniu piłki. Ja trzymałem przez całą drugą połowę piłkę, no i po prostu zaliczam to jako rage quit. Widzieliście, miałem 69% posiadania piłki. Gdyby on grał, w życiu bym takiego nie miał. No i dwie paczki za takie coś. Radu w pierwszej, no na pewno może coś z tej serii A w końcu bym zbudował, tak też myślę. Zwłaszcza że w drugiej paczce jest Gonzalo Higuain. Gonzalo Higuain, do tego bym dołożył Gervinho, ten Radu, może w końcu Hamsika, także zaraz coś pomyślę, ale przechodzimy do kolejnego spotkania, w którym jeszcze gram starym składem, no i FC Milan nazywa się przeciwnik, no i ma pełen skład bardzo dobry, no i zaczynamy z rzutu rożnego dla przeciwnika, no i tutaj Marchisio będzie dośrodkowywał dla niego, Marchisio do Barzagliego, no i Barzagli strzela bramkę z główki na 1-0. Chyba w tym odcinku to jest piąta albo czwarta bramka stracona z główki. Griezmann podaje tutaj do Lukaku, Lukaku biegnie ile sił w nogach, biegnie, 45 minuta, strzela fantastyczny strzał i mamy w 45 minucie 1-1. Druga połowa to jest 56 minuta, przeciwnik na skrzydle, nie wiem dlaczego Maicon tutaj się zatrzymał, cofnął się, w ogóle zostawił jego napastnika, mój nie trafia jeszcze w piłkę, no i kolejna bramka stracona z główki, druga już w tym spotkaniu i mamy 2-1 dla przeciwnika. Tutaj znowu próba wślizgu, ładnie odebrałem, ale za dużo miejsca zostawiłem El Shaarawyemu, no i ten strzela w 69 minucie na 3-1. 75 minuta, Alex dostaje piłkę, Alex podaje do Chamberlaina, Chamberlain wymienia się tutaj, biega w ślizg i FIFA 14 Ultimate Team. 85 minuta, masakra. Znowu Chamberlain na skrzydle, ładnie minął jednego, drugiego, podaje do środka między nogami mojego napastnika, fantastycznie dopuścił i mamy 3-3. No i tak też to spotkanie się skończyło, tak też kończy się ten odcinek, jeszcze paczka przed nami srebrna, a ja się z wami już żegnam, także to było na tyle. Jeżeli podobał ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film, wrzuć na swoją tablicę, nie wrzuć na swojego Twittera, wszędzie wrzuć, no i widzimy się już w kolejnym. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie.